Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w planie miesiąca na maj 2015. W tym roku maj będzie miesiącem powrotów, ponieważ powracamy do serii zarówno ze Star Wars The Old Republic, jak i do serii z Kerbal Space Program, gdzie rozpoczniemy sobie drugi sezon naszych zmagań właśnie z tą grą. Odcinki z tych serii będą się pojawiały naprzemiennie, jeżeli chodzi o tygodnie. W jednym tygodniu będą 4 odcinki ze Star Wars The Old Republic oraz 3 odcinki z Kerbal Space Program. Wybrałem taki układ, ponieważ w Kerbal Space Program, jak będziecie mogli zobaczyć w zerowym odcinku, gdzie podam wam trochę informacji odnośnie właśnie tej serii, będzie to seria, gdzie będzie dużo montażu. Przez co filmy te będą krótsze, będą zawierały więcej kontekstu, dlatego może być ich mniej niż filmów, które będą bez cięć, będą niemontowane, będą po prostu takim suchym nagraniem, jedynie sklejonym z intrem, no i ewentualnie z częściami, jeżeli robiłem pomiędzy nagrywaniem jakieś cięcia. Dlatego myślę, że taki układ będzie lepszy. No i pełny plan miesiąca będziecie mieli oczywiście w opisie pod każdym filmikiem, zarówno pod tym, jak i pod następnymi. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie, no i cześć.